Pani Marszałek, Wysoki Senacie! Oświadczenie senatorów Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość kierowane do prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska i pełnomocnika rządu do spraw C P K Macieja Laska. W związku z licznymi medialnymi informacjami odnośnie celowości kontynuowania inwestycji budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego, senatorowie Klubu Prawo i Sprawiedliwość protestują przeciwko podważeniu celowości i zasadności jego budowy. Centralny Port Komunikacyjny to przyszłość rozwojowa Polski. Budowa nowego portu lotniczego i to takiego, który sprosta nowym wyzwaniom ekonomicznym, gospodarczym, transportowym, bezpieczeństwa to konieczność. Polska leży na przecięciu wielu szlaków handlowych prowadzących ze wschodu na zachód oraz z południa na północ. I to położenie geopolityczne powinniśmy wykorzystać. Powstałe w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku i to położone na obrzeżach Warszawy lotnisko Chopina dziś jest niemal w centrum, praktycznie bez możliwości zdecydowanej jego rozbudowy. Jako jedyny zresztą pol-, polski port przesiadkowy zbliża się do krańców swojej przepustowości i nie podoła już nowym wyzwaniom. Dzisiaj jako kraj nie jesteśmy w stanie obsłużyć na dużą skalę ruchu towarowego. Nie możemy więc zrezygnować z budowy nowego, nowoczesnego terminalu cargo, tym bardziej, że towary z całego świata obecnie są opodatkowane i clone na lotniskach w Niemczech i w Holandii. W związku z tym opłaty i podatki zasilają budżety tamtych krajów. Ponadto proponowany przy budowie C P K komponent kolejowy to nie tylko bodziec do rozwoju transportu kolejowego w kraju w postaci budowy około tysiąc osiemset kilometrów nowych linii, w większości dostosowanych do obsługi kolei dużych prędkości, które zresztą pozwolą połączyć polską sieć kolejową, umożliwiając dotarcie do centralnego lotniska w dwie i pół godziny ze stu polskich miast i miasteczek, a także pomoc w rozwoju polskiego transportu morskiego poprzez zwiększenie możliwości przewożenia towarów statkami zarówno z portu w Gdańsku, który w ubiegłym roku stał się największym nad Bałtykiem portem kontenerowym, jak również z portu Szczecin-Świnoujście, piątym portem pod tym względem. Uważamy więc, że budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego z lokalizacją w Baranowie powinna być inwestycją ponad podziałami politycznymi i powinna łączyć wszystkich Polaków jako inwestycja prorozwojowa kraju, bez której w dalszej perspektywie czasowej nie da się funkcjonować.
Wzywamy więc prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska i pełnomocnika rządu do spraw C P K Macieja Laska do podjęcia takich działań, które umożliwią dalszą realizację budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Podpisało kilkudziesięciu posłów, senatorów, przepraszam, Prawa i Sprawiedliwości, cały klub trzydziestu czterech. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Bardzo.